Tak.
Świecić po tej stronie.
Czy tutaj teraz oficjalnie można świecić, bez problemu.
No, bo tam są latarnie, tak?
No. Najgorsze już przeszliśmy.
No to z
Idę się kąpać. I stary, jak, jak ci powiem, że to, te kabiny prysznicowe to jest sztos w porównaniu z tym, co mam na kopalni, to uwierzysz mi?
Co ty gadasz?
Stary. Stary.
Takie warunki macie?
To, to, to by był luksus, stary. My nawet nie mamy takich kabin. Wszystko jest u nas otwarte. Bez kitu. I ogólnie, żeby przejść do drugiej części budynku, to znowu będziemy musieli, z tego co pamiętam, wyjść na zewnątrz. Bez kitu, nie? Aha. Tam nie wolno sikać. Tak byśmy chodzili w kółko teraz, nie? Ale czaję, bo tu jest druga klatka schodowa. Cała infrastruktura, stary.
No.
Tu w tydzień normalnie wróciłbyś do naprawiania pociągów. To wszystko jest, stary. A nie ma śmieci najebane, nie?
Parę worków byś zebrał i kurwa.
Bez kitu, no.
Normalnie by
Ty, koło zapasowe do pociągu. <laughs> To jest puste. I co, ślepo?
Nie ma nic.
Nie ma nic?
No tam ślepo, no.
A tu jeszcze co, jakieś drzwi są, widzę. Ty, było spane. O. Ktoś się nasrał.
Kogoś przycisnął.
Hej. Ania.
Sekunda.
Wiecie co? Bo ja i tak was muszę zostawić na chwilę. Bo muszę e, pobyć ja i moja dupa w samotności przez chwilę.
Właśnie to samo ja muszę.
Ja pierwszy, Ania.
No ja.
Ja pierwszy.
Czy ty potrzebujesz chusteczkę?
Co?
Potrzebujesz chusteczkę?
No.
Mam dwie tylko.
Bez kitu?
Wziąłem w samochodzie.
Bez kitu.
Aha. A piranka jest z tego. Łukasza blisko.
Hmm, nie wybrana. Masz.
Dziękuję. Tu jest jakaś ta świąteczna.
Kur. Jeszcze kolorowa. Ale fajnie tam na górze. A co z tymi latarkami, że one tak szybko się rozładowywują? Bez kitu.
No.
A za chwilę będzie jasno chyba, nie?
No. Po co jedliście?
Ja nie chciałam, nie byłam głodna. Ja Mateusz już nie chciał drugiego. A ja z hot dogów raczej, kurde, od jakiegoś czasu nie dam rady jeść, bo mi się strasznie później odbija i...
Ja mam chusteczki, ale w aucie.
Spoko, wzięłam dwie.
Starczy wam?
Powinno. Ja tylko muszę uważać, gdzie poszedł.
Masz latarkę.
Co?
Masz latarkę.
No. Długo jeszcze?
Daj mu się załatwić. <laughs> Ty
Poczujesz, i za zapach.
No w Gdańsku nie można nic wynosić, ale wnosić.
Polski Czerwony Krzyż.
Że co?
Polski Czerwony Krzyż.
Bez kitu?
Mhm.
Ty, ja sobie przypominam. Tu będą fajne miejscówy. Mhm. To jest sprawdzić grzejnik, jest ciepły, stary. On jest ciepły, definitywnie, kurwa. Znowu kible, ty.
No.
Bez kitu?
Którymi wchodziliśmy?
Tędy. Aha. I po to tutaj dali te drzwi? Po to dali tutaj te drzwi, widzisz?
No i jak to jest?
Co? Normalnie po ty. Wejdziesz, wszedłbym. Bez kitu bym wszedł, bez, bez problemu.
Jak masz linę.
Nie, bez problemu, stary. Idziesz tu po drzwiach, tam i potem po belce na górę.
Nie sięgniesz.
Nie sięgnę.
Stąd nie sięgniesz tam.
Nie sięgnę, stary. Bez kitu. Bez kitu. No problem, ty.
Słyszę?
Ty może pójdę i znaj... Może pójdę i znajdę wyjście tam. Bo jak wejdę tam, to po prostu znajdę wyjście, nie? I się spotkamy przy wyjściu, tak? Takim, co jest normalne.
Tego, no.
To jak się węża? Trafiam do wyjścia?
I co tam jest?
To kurwa normalne przejście technologiczne.
Nie?
No ja też tam wchodzę, kurwa.
Ale beka, nie?
To jest bardzo podobne.
Nic to nie zrobi w tą stronę.
A to gdzieś podniosę?
Jakby to kurwa spodnie się chodzą.
No, a zobacz, to jest to. Ja sobie na tego gościa, wiesz co to jest?
Zerwałem, zerwałem tobie.
O kurde, przerwało się.
To była pułapka, kurwa. Nie wyjdziesz teraz.
Nie, nie wiem.
Idę zobaczyć ten.
Jest moc.
Już nie zajdziesz.
O kurde.
Ja za ciężki byłem, ty.
Dobra. To jest Dariusz. Gracjami.
Kurwa.
To jest normalnie. To było jak ninja. Ciekawa jestem, jak teraz wejdzie do stacji. Ty, a tam jest wejście, tak już nie? Tam, są drzwi.
No nie, tam mam przejście. To jak to się dostać. Weź tego kurwa.
Aha, to jeszcze latarkę zostawiłem. Kurde, to jest to trudno. Tak tu no uważam, że to jest niebezpiecznie, a chłopaki tutaj trawę mają. No a tu jest ognisko. Pierwsza klasa to to wygląda tak?
Hmm? A. Tutaj nie. Musimy już schodzić na dół. Bez kitu. Damian, daj jakiś znak.
Pokémon? Pokeball raczej niż ognisko.
Powiedz, że ja nie wiem, nie znam się na Pokemona, bo ja tylko święte obrazki widziałem.
Tak, ale to chodziło chyba o równowagę, prawda? Matka? Z krainy czarów. Jest to lokomotywownia opuszczona.
Damiana, ale go nie widzę.
Ty chyba latarkę zgubiła.
Mówię, że wzięłam.
A gdzie?
Ha, ha.
Kurwa, ja szukam, bo nie widziałem, czy ci dałem, czy nie.
Ja myślę, że ty tej klamki szukasz.
No to ci mówię.
Verybeka. Aha. Jakie wejście, stary, nie? <laughs> Jest tu kto kaj? Oho, kurde, patrzcie się, ej.
Co tutaj jest? Ale jaja. Kurwa, to ładne.
Spoczko, nie?
To piękne.
No, tutaj jest widoczek ładny.
No.
Darła się tutaj przyroda, co nie?
No, ale bardzo ładnie to wygląda.
Zajebiście, no.
Po mchu chodzimy. Ale czad.
Bez kitu, nie? Dziura w dachu.
Tam jak, jakiś stoi samochód. Tak.
Za kulis. Tak, tak.
Dyspozytor! Verybeka. Dżinsy. O, i zwróć uwagę, patrz.
Aha.
Widzisz to?
No. Tu może być kiepsko.
No nie, tutaj jest, nie wolno otworzyć.
Kurde, akurat do dyspozytorni.
No.
O kurde.
Ale możesz domofonem zadzwonić, jak chcesz.
Nie. To i tak nikt nie otworzy. Mhm. Dopiero byłeś kiedyś?
Rzepka kapuści!
W takiej lokomotywowni? Masz powerbanka?
Proszę?
Masz powerbanka?
No skąd mam mieć?
Bo prosto sobie zostało.
Aha. No.
Chyba będziemy musieli się przełączyć.
No.
Tak. Witam cię, zwariowana duszo.